Witam Państwa bardzo serdecznie. I taka myśl mi chodzi po głowie. Fajnie tu dzisiaj z Wami być w tym pięknym, wesołym Głowaczowie. Ubrałam się właśnie w sukienkę niebieską, bo jestem koła ze Świerży prezeską. Jestem Janina, Janeczka, może niektórym znana, zastępem zręcznych kobiet i jednego pana. Nie chcąc się zbytnio chwalić, ani zasług koła umniejszać, powiem więc krótko na temat, domeną zespołu jest gminę Kozienice upiększać. Koło ze Świerży niejedno ma imię. Wesołe na wiosnę, cieplutkie na zimę. Latem układa z kwiatów bukiety, jesienią przetwory, jak to kobiety. My jak kwiaty polne, do wszystkiego zdolne. Już trzeci rok nam w kole płynie, niech Świerże osada na Mazowszu słynie.
Esta, esta, dzisiaj będzie niezła fiesta.
Esta, esta, w Głowaczowie super fiesta.
Rześkie baby się ubrały, ludzie wywalają gały, nałożyły swe berety, w Głowaczowie dziś balety. Jadą, jadą gwiazdy, wozem Jaśka gazy, nowe czapki, bo to fajne babki. Hop, siup kobietki, do tańca, do wybitki. Hop, siup przytupem, do prawego lewym butem. Hop, siup gosposie, zagrajcie im na nosie. Hop, siup wójtowi, niech się teraz nam tu głowi.
Dziewczyny, chyba sobie obcas złamałam.
A ja komuś serce.
Ta po prawej to Aniela po lebiodzie się rozbiera, z kiecką nosem kręci, aż mi mamy wszystkie chęci.
Cztery super baby lubią jeść kebaby, po kebabie keksik, a na deser seksik. Hop, siup kobietki, do tańca, do wybitki. Hop, siup przytupem, do prawego lewym butem. Hop, siup gosposie, zagrajcie im na nosie.
Hop, siup wójtowi, niech się nam tu głowi.
teraz Na Facebooku mamy wejściach, ci, które są po przejściach. Z powodzeniem prawie tysiąc, celebrytki mogę przysiąc. Scena dla nas cała, publiczność wspaniała, serwujemy Lody wygramy nagrody. Hop, siup, kobietki, do tańca, do wypitki. Hop, siup z przytupem, do prawego lewym butem. Hop, siup, gosposie, zagrajcie im na nosie. Hop, siup, wójtowi, niech się teraz nam tu głowi.
Kobitki, do Głowaczowa przyjechał DiCaprio.
Uuu!
A nie, nie, to nasz pan burmistrz. Zaśpiewajmy coś dla niego.
Usiadł burmistrz przy staroście, rozmawiając o siomoście, pędzą, pędzą na rowerze, po, tylko po karierze.
Nami śpiewać,
Nie wolno się gniewać, na koła zabawa wesoła.
na przeglądzie
Hop, siup, kobietki, do tańca, do wypitki. Hop, siup, z przytupem, do prawego lewym butem. Hop, siup, gosposie, zagrajcie im na nosie. Hop, siup, wójtowi, niech się teraz nam tu głowi.
I niech se zrobi nowe okno, przynajmniej robię. Brawo!